Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat przyjmowania y, trudnych słów i wypowiadania tych trudnych słów w stosunku do kogoś. Ale nie wynikających z tego, że ja komuś chcę uprzykrzyć życie albo utrudnić, tylko że jestem przekonany co do tego, że mam powiedzieć y, daną prawdę komuś. Y, no bo dzisiaj Symeon wypowiada proroctwo do Maryi: y, Twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Mówi też o dziecięciu, że oto ten jest przeznaczony na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. Wiemy, że te proroctwo dokona się później w życiu Jezusa i Maryi, no ale te trudne słowa Maryja usłyszała. Jak się zachowała? Krzyczała, buntowała się, nie, to nie może nadejść. Czy może przyjmowała, rozważała te słowa i zachowywała w swoim sercu? To w kwestii przyjmowania trudnej prawdy, a kwestia ogłaszania tej trudnej prawdy? Jeżeli to wypływa z Ducha Świętego, a czytamy dzisiaj w, w Ewangelii, że wypływało to z Ducha Świętego, to proroctwo, które Symeon wygłasza, to warto czasami zaryzykować i powiedzieć komuś tę trudną prawdę, to natchnienie. Oczywiście trzeba wziąć wiele czynników pod uwagę, czy tego kogoś nie, yy, czy ten ktoś nie poczuje lęku, no bo jeżeli ktoś nie jest gotowy do przyjęcia prawdy, no to lepiej wstrzymać się z oznajmieniem tej prawdy. Ale jeżeli ktoś jest gotowy i widzisz po rozmowie, to warto zaryzykować i powiedzieć, bo <laughs> może ta może sytuacja się nie powtórzyć, że masz, że będziesz w takiej, że no, że ma, może się sytuacja nie powtórzyć, tak, że, że nie, nie powiesz już wtedy następnym razem temu komuś y, tego ważnego zdania, które może zmienić jego życie. I tutaj wchodzimy na takie pole, kwestie dotyczące posługiwania charyzmatami. Ogólnie charyzmaty, słowo poznania, słowo prorockie ma budować, ma kogoś umacniać. Ale zdarzyło się w moim życiu tak, że byłem przekonany co do tego, żeby powiedzieć komuś trudną prawdę, która pochodziła z natchnienia, jak wierzę, Ducha Świętego, ale nie powiedziałem. Później się okazało, że w czasie rozmowy, że rzeczywiście mm, mogłem to powiedzieć, tak? Że ma to odzwierciedlenie w życiu tej osoby.
Nie bójmy się mówić trudnych rzeczy, byleby one nie raniły i byleby nie siały niepokoju. To jest najważniejsze, najważniejszy taki warunek. A gdy chodzi o kwestię przyjmowania trudnej prawdy, rozważaj w swoim sercu, zadaj Bogu pytanie i czekaj na odpowiedź. Co to ma znaczyć? A nie buntuj się, nie wierzgaj nogami i nie, yy, nie krzycz po prostu. Zachowaj spokój. Pomyśl dzisiaj o kwestii przyjmowania trudnej prawdy, trudnych słów oraz oznajmiania czy komuś trudnej prawdy, trudnych słów. Jak się wtedy zachowujesz? Co masz robić? Zweryfikuj swoje zachowanie. Błogosławionego, pięknego dnia świątecznego ofiarowania Pańskiego.